Jezus, ja wywyższam Twoje święte imię na tym miejscu. Ja ogłaszam Twoje panowanie na tym miejscu. Twoje panowanie na tym miejscu. Teraz, teraz, Duchu Święty, ja modlę się teraz, że ludzie, którzy tutaj przechodzą, są przekonywani o grzechu, sprawiedliwości i o sądzie teraz. Ojcze, ja modlę się o tych ludzi. Niech spadają łzki z ich oczu. Niech spadają teraz łzki z ich oczu. Teraz, teraz, teraz. Otwarte i miękkie serca na przyjmowanie prawdy. Otwarte i miękkie serca na przyjmowanie prawdy teraz. Teraz, w imieniu Jezusa. Kochani, nazywam się Katarzyna Grodzka i jestem tutaj dla Ciebie. Chcę powiedzieć Ci, jak spotkałam Boga mocy. Chcę powiedzieć Ci dzisiaj, jak możesz pojednać się z Bogiem tutaj na ziemi. Ja wychowałam się w tym kraju i myślałam, że Bóg jest gdzieś daleko na chmurce. Myślałam, że muszę dużo się modlić, dużo chodzić do kościoła, uczęszczać w różnych sakramentach, nabożeństwach. Myślałam, że są jacyś pośrednicy do Boga. I tak żyłam, okłamywana przez diabła. Tak żyłam w systemie religijnym, który oddzielał mnie od prawdy. Moje oczy i uszy były na uwięzi. Ale dwa lata temu, kiedy zawołałam do Boga w swoim pokoju, że chcę Go poznać takim, jaki jest naprawdę, że mam taką pustkę w sercu, nie wiem, dokąd idę. I tak naprawdę wtedy pracował we mnie Duch Święty i zdałam sobie sprawę, że nie znam Chrystusa. Zdałam sobie sprawę, że to, co robię, nie ma wartości w oczach Boga. Zdałam sobie sprawę, że idę do piekła. I zawołałam do Jezusa Chrystusa, że chcę Go poznać takim, jaki jest naprawdę. Nie takim, jaki mi przedstawia religia. Bo to jest martwe i puste. Nie chcę tak żyć. Nie chcę tak żyć. I wiecie co? Bóg odpowiedział. Głoszona mi była pełna Ewangelia.
Dowiedziałam się, że Jezus Chrystus poniósł każdy mój grzech, każdą konsekwencję moich grzechów, że On pokonał śmierć raz na zawsze, że On pokonał diabła raz na zawsze, że On prawdziwie zmartwychwstał w ciele i jest Bogiem życia, jest Bogiem panującym. Dla mnie, religijnej osoby wtedy, to było bardzo trudne. Bardzo trudne. Ale wiecie co? Moje serce było skierowane na Boga. Moje serce Go realnie szukało. Moje serce Go pragnęło. I uruchomiłam wiarę. Uruchomiłam wiarę w dzieło krzyża i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa dla mojego zbawienia. I tego dnia wypełnił mnie Duch Święty. I tego dnia stałam się obywatelem nieba. Tego dnia narodziłam się na nowo ze Świętego Ducha. I tego dnia rozpoczęła się moja droga z Bogiem. I dzisiaj świadczę Ci o tym, że możesz mieć realną społeczność z Bogiem tutaj na ziemi. Że możesz tutaj na ziemi mieć pewność zbawienia. Że tutaj na ziemi możesz wieść życie bez chorób, bez przekleństwa. Bo Jezus to wszystko poniósł na drzewie krzyża. To się wykonało dla Twojego zbawienia. I jedynym pośrednikiem do Boga jest właśnie Jezus Chrystus. Tylko On. Tylko On jest pośrednikiem między Bogiem a człowiekiem. Jeżeli dzisiaj w swoim sercu uwierzysz i wyznasz ustami, ustanowisz Jezusa swoim Panem i Zbawicielem, zbawiony będziesz. Zbawiony będziesz. Ja tego doświadczyłam. Jestem człowiekiem nieba. Jestem człowiekiem zbawionym. I pragnę, abyś Ty dziś narodził się na nowo. Pragnę, abyś Ty miał społeczność z Bogiem tutaj na ziemi. A zatem nie czekaj do jutra, kiedy wrócisz dzisiaj do domu. Spokutuj, że żyłeś bez Boga. A następnie w szczerości swojego serca zawołaj: Jezus, ja wierzę, że Ty umarłeś za mnie, za każdy mój grzech, że Ty pokonałeś śmierć, Ty pokonałeś diabła, że to Ty zmartwychwstałeś w ciele, Ty zmartwychwstałeś i pojednałeś mnie z Ojcem. Wierzę w to. Wierzę w to. I ustanawiam Cię swoim Panem i Zbawicielem.
Zbawiony będziesz. Wezwij imienia Jezus nad swoim życiem dzisiaj. Dzisiaj. Dzisiaj jest dzień zbawienia. Amen.